Siemanko ludziska, tutaj K K osiemdziesiąt siedem. Zaprezentuję wam nowy serwer na Hamachi. Oczywiście będzie wszystko podane w opisie. No. I zaczynamy. Ten serwer jest bardzo fajny, ponieważ są tam rangi, ale to jest również survival. Chodzą zombiaki, co niedawno mój kolega Damian She Admin zapis, y, zmienił w swoim serwerze na survival. Oczywiście powiedziałem to już drugi raz, ale zmienił, że można bić się i można biegać wszędzie tam, y, T P i tepać wszędzie i są zombie. Co mnie to cieszy, ale już mnie dwa razy kole zombie zabił, nie? Walczyliśmy, y, z, um, powiem wam, niedawno, y, o ja, jakiś dep mi, Loloka. Mój kolega V I P też, jak ja. Hmm. Mój kolega Lolok, od niego zobaczyłem, że mogę, yy, dowiedziałem się, że mogę od niego zrobić gildię, nie? O, właśnie. Napisał teraz przed chwilą She Admin, mega mocni, <laughs> gildia mega mocni. A, a propos gildiach, można tu, będzie, zaczekaj, będzie gdzieś tak za tydzień wojna gild, a tutaj można nawet, gildii można zrobić, yy, ten, jak to się nazywa, um, zaschło mi, ojej, zaschło mi w gardle, po, pozwólcie, że mogę się napić. No dobra. Yy, można się właśnie nawalać w gildiach, ale można też robić sojusz, można też napisać, mm, że ktoś jest zły i będzie na czerwono i wtedy... A my właśnie mieliśmy taką jedną akcję, że źli do nas, mm, przeciwnicy do nas przyszli, a my ich właśnie naparzaliśmy i uciekli. Dobrze było, obroniłem mojego kolegę, pana Borsuka, który powiedział mi wszystko o Minecrafcie, co było możliwe. Coś mi walnął. Damian. No dobra. Ten serwer jest bardzo fajny. Na serio, bardzo fajny. I P i na I P będzie wszystko w opisie. Mogę wam pokazać, że mam nawet opa. Nie opa, tylko V I P-a. Tutaj jest K K osiemdziesiąt siedem. V I P nagrywa. Dobra. Ja! Lo... Lolo. Dobra, i wszystko będzie podane w opisie. Bardzo fajny serwer. Naj, najbardziej jest fajne, że T N T wybucha i że można się bić z zombiakami, Spidermany, sp-, spider, spiderami.
Teraz się właśnie ogłuszyłem, bo tu moja mama stoi i nie mogę nagrywać, bo się rozpraszam. Dobra. Komentujcie, subskrybuj... Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie, oceniajcie, lubcie, podziwiajcie. Yy, yy, co tam jeszcze było? Coś tam, zielony, nie, żółty, żółty znaczek, łapka w górę, jeszcze, no, no i to wszystko. I na początkowo dostaje się diamentowe rzeczy, oprócz zbroi oczywiście. O, mam już, o, <laughs> dobra, jest fajnie, mogę już, widzicie, miałem survival na początku, a teraz mam creative, bo sobie włączyłem. Tylko jak wejdziesz na ten serwer, troszkę opóźniasz z pisaniem, ale tak to potem jak będziesz trochę grał, grał, to może nawet dostaniesz operatora za to, że zapraszasz na przykład, zapraszasz na serwer i go, i go, hmm, kurde, zapomniałem. I go polecasz, jak ja, dostałem właśnie za to V I P a i tam było, i właśnie kogo poleciłeś? Ja wchodziłem na inne serwery i zapraszałem i też wchodzili. Pan Borsuk to był mój zwyczajny pierwszy ten, pierwszy kolega, którego poznałem na tym serwerze, oprócz Damiana i mojej Leoret. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie, oceniajcie, podziwiajcie i... i cześć.